Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w moim kolejnym filmiku, w kolejnym H S Oczywiście co drugi nietrafiony headshot rozdaje skina za pięć dolków. I dzisiaj celownik ZywOo, bo widzieliście, co ZywOo strzelił Ace'a w takim niesamowitym meczu, w comebacku niesamowitym, na ostatniej mapie całego bez opinii. No widzieliście, jaki niesamowity Ace'ik, więc celownik dzisiaj wziąłem jego, bo to jest nienormalne. This is not normally, żeby takie coś strzelać, więc to musi być kwestia celownika, słuchajcie, na pewno. I trzy rundy później jeszcze kolejnego Ace'a strzelił. pięć rund, dwa Ace'y w ostatniej mapie i wygrali dzięki temu głównie Hello Team. Więc ja myślę, że to jest to.
Hello?
A celownik jest tak mały, a to na daleko jest.
I'm sorry, but we are for premade.
It's okay.
Our team not not now English language.
Mid clear. Co on tam gada? Mamy, mamy tu konektor.
The big car.
Ale wyrywają z tego celownika. Kitchen, maybe flank. Oj. Ale dostałem heada. Aż taki śmierdzący meki. Aha. <laughs> Co to, co to za typ? Kurde, ale takie no heady rozdałem, no szanujmy się, nie? A, to był ten po headzie. Może ugra. Nice try. By the way, nagrywam to teraz późno półgłosem, bo właśnie skończyłem grać w FUT Champions. Jeśli nie, nie, nie wiecie o moim kanale Mefju Football, tam wstawiam dużo filmików, nie wiem, gdzieś w tym miesiącu może z piętnaście dwadzieścia filmików było wrzuconych, także jest ostro, znaczy ostatnie dni troszkę może mniej. Natomiast no wbiłem top dwieście, po raz kolejny chyba mi braknie y, punktów, żeby się w nim utrzymać. A to, co się dzisiaj działo, to naprawdę już jestem <laughs> nerwowo wykończony po tym, co ta gra robi z ludźmi, ale polecam to zasubskrybować też kanał, bo tam się dużo dzieje ciekawych rzeczy. Kurde, nie widziałem go przez ten dym. I'm pushing the ups. Tu jest Papa Smurf, który, no ma nick Smurf, ma sześć zero. Czy to będzie cheater, czy to będzie Smurf? My main is Supreme. To się, jak to śmierdzi. Oni grają Premade, Krabbe, Gilbert, Dive, Global Smurf. Gilbert, Dive. Dobra, tak, grają tutaj w trójkę, to już wiemy. Co najmniej, może w piątkę nawet grają. Co ja mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że to, to nie jest żaden cheater, nie? Który daje im info albo coś. Możemy spróbować zrobić trik ze znikającym smokiem, ale to nam pewnie nic nie da.
Short.
One ticket, I'm low. Oni tu w czterech są? Nie podoba mi się to. No dwóch tu, A W P za site'em, jeden gala. Zaczyna się, słuchajcie. Aha, aha, okej. To jest G G, tak? No bo takie coś się raczej nie trafia. Jak dostał przez taką grubą ścianę z Digla, coś to śmierdzi, słuchajcie. To, to jest matchmaking, tak? Jak takie coś się dzieje, to zwykle jest cheat. My już tutaj wiemy, jak to wygląda zwykle, nie? No ale miejmy nadzieję, że nie. Niestety. A short? No to był head, to był head, jak coś. Side czysty będzie. Paki nie mamy. Dobra. Jak on w domku? Skąd ten gość się w domku? Znaczy ja wiem, że oni byli na respie, nie? Ale że tam dwóch aż... No to miał być ejsi, kurde. Uuu. Nice shot. No dobra, no to tak sobie właśnie wygraliśmy rundę i mamy, kurde, prawie że eko, nie? Ja bym wyjechał w ogóle rampą, gdyż nie mam granatów. Two stairs, two stairs. And one on route. No jaki head, kurde. Pięknie, Sawyer, super, super. Super, <laughs> super. D J, D J. Znacie to? Tylko jakąś... D J Walker, właśnie, D J Walker. Pięknie, pięć trzy. No nasi na razie ugrali dwie rundki tutaj. Czemu mamy się na kałacha po wygranej rundzie? Co jest? One C D? No, ładnie siadło, ale... No, celownik jest dobry do takich rzeczy. No? Co znaczy no? C D jeden?
Okay. I flash C T.
O, wskoczył, bo chyba usłyszał mój reload. No siadło, no siadło tutaj, trzeba przyznać. Więc dobrze, że musiałem takie, takie <laughs> eko grać, przynajmniej się ze mną challenge'owali. Should have waited, man. Should have waited. Pytanie, czy wyskoczył z okna? Nie.
Nie chcę granatu, bo to ma być lurk. Okej. Nice. Jak znowu przed smokiem wyjdą pałki, tym midem moglibyśmy jeździć, oni tam nie potrafią chyba za dużo zrobić. Zrobili tam dojazd może z dwa razy, ale... Dwie A W P, okej. Where? Where?
Go away, go away, man, go away. It's not okay. Jungle.
Ninja? Co tu się dzieje? Las został. Ja myślałem, że tu wszyscy jeszcze są, a... Okej. Pięknie, B czysta. A czułem, że oni tym razem coś poda pójdą, bo tak dużo na A chodzimy. Może nie cheatują, słuchajcie, jak tak puszczają nas? Co idzie? Okej.
Offline.
One B house, B house.
Be up, be up, be up.
Nice one.
Thank you. Tych non-H S-ów nie było dużo. Ale pamiętajmy, że to jest kurde strona Tero, nie? Więc zacznie się dopiero. Dobra. Forest. O, ale quickscope, co to było? Powinien być daleko bardzo, o ile nie cheatują. Ja bym z miejscu kałaszka wziął. Nie czuję, żeby to ugrał, jakoś taki ma movement niepewny bardzo. Lufę mu tutaj widać w ogóle, jak z kuchni wychodzi. No ale dobra. <laughs> Zamknę oczy i jak gra gość. Dobra, musi trafić. No traf, gościu. Wiedziałem. Wiedziałem, że gość jest tak niepewny, jakoś takie dziwne po prostu ma ruchy. Paka. Nie dadzą rady. Za długo to już trwa, czyli wyjś-, wyszli już i teraz ich zarąbią. O, może nie?
Backside one.
Co tak z kosą, gościu, biegniesz? No i wyrwał gonga. Mamy ważną bardzo rundę, żeby tą M-kę od razu móc mieć. Móc mieć. A, gówno, a nie M-ka. Kurde, co za bida. Coś nam dzisiaj samo płacą po tych wygranych rundach. Co ja mam kupić? Scout and Digger? No zrobię to, ale z bólem serca. Underpass, out, out, underpass. Dobra, ja se radzę. Super. Może w domku ktoś będzie ostatni? Ha.
Thank you.
O, ale wyrwał heada, to było ładne teraz. Czy ja właśnie kupiłem granaty i nie mogę M-ki grać? No to jest jakiś żart chyba, nie? Close connector.
Yeah.
Kurde, lipa. Ups, to był head. Connector. Connector one, nice.
Is is it possible uh, city?
Maybe, yeah.
Okay, I'm playing from Under Palace. I'm watching city.
A. No, w sumie nie liczyłem, że gość tu przyjdzie, ale potem sobie myślę, nie, on pewnie tutaj jednak przyjdzie. No i przyszedł. W sumie wezmę tego. H S-y wchodzą w tym odcinku wyborowo, kurde, Ziu chyba coś tym celownikiem zaczarował go. To jest celownik błogos-, błogosławiony przez Ziu, pewnie do tego właśnie.
Flash mid.
Dużo mid.
Uh, I give second flash mid.
More mid, more mid.
I'm playing for information from ticket box.
Nice. Kurde, info na takim poziomie z ruskimi jeszcze. Kto by pomyślał, że doczekamy takiego dnia. Konektor! Ale mi zrobił, kurde.
Okay. Uh, low H P under window.
Musiałem. Gówno to dało. Co tu się dzieje? Gdzie oni są?
No defuse kits in the safe. I'm sorry.
Ojejku. I will try to push mid. Zobaczymy. Takie jolo, bo trzeba chyba wziąć rundę w swoje ręce. Mid clear. Don't step, don't step. Bombi. Bombi.
Uh, to Tony, Tony.
So one B. I will kill him.
One drop from Palace.
To się, nie, to się nie liczy, słuchajcie. To się nie liczy, bo strzelałem mu w głowę i gość se skoczył z dupy. Nie zaliczam tego. Nie zgadzam się.
A P R M.
Aha, mhm, no dobra. I to jest przegrana runda. A nie miałem szans, gość mnie tak sprawdził z łówką. To be.
Uh, go side, go side.
Yeah. No dobry save, to jest dobry pomysł, bo jak ktoś mi rzuci tylko, to mamy ładnego baja i możemy ten mecz wygrać jeszcze. Naprawdę, no widzicie, fajny teamek, nie? Grać nie potrafią tutaj jest tak skillowo, ale yy, fajnie się z nimi gra. Teraz czy ja dostanę jakiś dropix?
I can drop you A K. You can drop me M P nine. Or no, I don't need it.
Uuu. Thank you, thank you. Nie możemy zginąć za zero, bo się będą gniewali pewnie. Nice.
Oh.
A, Tetris? Tetris?
One by, I'm rotating.
And ups, ups. Wait. Ło.
Palace, one.
Ten tu jakąś misję? Zabija go? Pięknie.
Palace, last one. Uh, minus sixty-five, and you hit him once.
Don't pick, don't pick, please.
One H P, he's one H P.
Nice. Ja nie chciałem się wychylać, bo po prostu trafiłbym mu wtedy w ciało, wiecie? I by nie było tutaj heada, więc ja po prostu stwierdziłem, dobra, oleję go, nie będzie killa prostego. W sumie to też z drugiej strony zagrałem mądrze, bo się nie wychyliłem. No i zginął.
One B Fs.
No wiedziałem, to się źle skończy. Ramp clear. Defa mam. Super.
Last half H P was. He can be Fs. Maybe car, maybe forest. Short, short.
Short. No jakie info, kurde. Paka na galę jest. Hmm, jakby nie powiedzieli mi takiego fake info, że jest... No fake info, nie? Bo nie sprawdziłem w ogóle gali. Szkoda.
He's coming B.
Teraz mi dajcie kałaszka, tylko proszę. No, dobra, mamy to. Dajcie radę, no please, musicie dać radę. Musicie. Daj mi flasha takiego supportującego. To jest eko, to muszą. Nice, pięknie. Where last?
One more backside. Nice one.
A V P, A V P.
Mamy trzydzieści jeden, mamy czternaście, czternaście. Fajny meczyk, kurde. Znaczy, mógłby być troszkę lepszy, bo w wielu sytuacjach nie widzę akcji. Gdzieś tam mnie omija. Jungle, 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 jungle.
Much B Fs, you, you can play three A. One, one B Fs, one B Fs, one B Fs.
Ale info dałem kluczowe, widzicie tutaj? Dzięki mnie żeśmy to praktycznie... Oj, wygraliście, powiedzieć? Nice. Pięknie.
Nice one.
Ramp clear. No, ja się dziwię, że w sumie niewiele akcji, a to dlatego, że po prostu na A nie chodzą goście.
Fellas,
Smog, z tym wiedział, to bym poszedł do domku.
Hello, boost.
Nie chcę pikować, bo ktoś może mnie ciachnąć właśnie, o to chodziło.
Car, car dead.
Nice.
Check backside, right side. Orange. Backside, right side, check.
Forest.
Nice one.
Nice.
Czy ja zdążę?
No time. Oh, okay. Thank you, thank you for game. And go, good luck next.
Are you sure?
I'm not.
Ojejaj, kurde. Zabrakło. Zabrakło, good game.
Good luck next.
Kurde, so close, szkoda, kurde, by był widek. No cóż, ile to było? Z pół sekundy? Nie wiem, tam pisało, nie? <laughs> I z G G. Gdybym nie musiał tych headów tryhardować, ja bym go szybciej dojechał, nie? Ja bym po prostu pojechał na kucaku i bym po prostu go zespamował w ciało. A chciałem tego heada. No ale i tak było git, myślę. Ciekawe jakie rangi. Dziękuję bardzo. Global? Co to jest? Kurde, co to jest? To to był Smurf, to był lepszy od tych tutaj. Czyli to praktycznie grałem, nie wiem jakie tam ci mieli rangi, ale przypuszczam, że na jakieś Supreme Globale, więc faktycznie meczyk był na wysokim w miarę poziomie. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Tam wszystko jest podane na ekranie. Skinów dzisiaj na szczęście niezbyt dużo rozdaję. I też przypominam o kanale Mefiu Football. Warto tam, to będziecie tam w opisie, warto sobie zajrzeć, jeśli... No jeśli was FIFA nie interesuje, to też można, ale jak was interesuje, to mi się wydaje, że filmiki wam się bardzo spodobają. Idę to zmontować, no i tyle. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz, łapkę w górę, sub, dzwoneczek, trzymajcie się, na razie.